Siema. Zadanko dziesiąte, podstawka. No i mamy zadanie bardzo klasyczne. Bardzo standardowe zadanie. Mamy dany układ równań i musimy podać, która z odpowiedzi ABCD opisuje graficznie przedstawioną sytuację. No, zadanie praktycznie jest za darmo. Możemy je zrobić na wiele sposobów. Pierwszy sposób to rozwiązać takie równanie. Od niego sobie zaczniemy. Przepiszę y równa się x minus 1, y równa się minus x plus 1. I ten układ rozwiążemy dwiema metodami. Pierwszą metodą będzie metoda podstawiania. I zapiszemy sobie, że z pierwszego y równy x minus 1 do drugiego mamy. Jak wstawię z pierwszego równania zamiast y do drugiego równania, to otrzymam równanie, które wygląda w ten sposób. X minus 1 równa się minus x plus 1. I teraz jest to już zwyczajne równanie z podstawówki, czyli 2x równa się 2, a zatem x równa się 1 i w związku z tym wzór na y to jest x minus 1, 1 minus 1 równa się 0, czyli podaję moje rozwiązanie x równy 1, y równy 0. I to jest pierwsza metoda. Patrzymy na rysunek, czy mamy tę sytuację dostępną x1, y0 i to jest ten punkt i więcej takich punktów nie ma. Czyli odpowiedź A jest odpowiedzią poprawną. Próbujemy teraz rozwiązać ten układ równań na drugi sposób. Y równa się minus x plus 1, y równa się x minus 1. No, zapisałem go odwrotnie, ale nie ma znaczenia. No i w tym przypadku możemy zastosować metodę przeciwnych współczynników, czyli 2y równa się 0, x się wyzerowały, a zatem y równa się 0. No skoro y równa się 0, to mogę powiedzieć, że 0 równa się x minus 1, czyli x równa się 1 i podać odpowiedź x równy 1, y równy 0, czyli na szczęście wyszła taka sama.
A zatem pierwsza sprawa, rozwiązać i zobaczyć, gdzie punkt przecięcia się znajduje. A druga sytuacja to narysować po prostu obie te proste. Y równa się x minus 1, y równa się minus x plus 1. Rysujemy sobie układ współrzędnych i praktycznie wszystkie informacje potrzebne do narysowania tych funkcji mamy, ale ja sobie jeszcze tutaj dodatkowo obie te funkcje zbadam dwa punkty w każdej z nich. I one nie będą przypadkowe, to będą punkty 0, 0, 0, 0. Jeżeli wstawię za x 0, wychodzi mi minus 1, tutaj wychodzi plus 1, natomiast jak wstawię za y 0, to żeby się wyzerowała ta sytuacja, x musi być równy 1, natomiast tutaj też musi być równy 1. Więc jeśli ktoś przytomnie patrzy, co się dzieje, to już znalazł punkt wspólny tych dwóch prostych. A jeśli nie, to nie ma problemu. Spróbujmy sobie tę sytuację narysować. Pierwsza prosta x0 to y minus 1, a potem x1 to y0, czyli prosta wygląda w ten sposób. I druga nasza prosta x0, y jest 1, x jest 1, y jest 0, a zatem tutaj jest druga nasza prosta. I rysunek, który opisuje tę sytuację, to jest rysunek A. Kolejna sprawa. Wystarczyło sobie zauważyć parametr b z pierwszej prostej minus 1, drugiej prostej 1, a zatem możemy sobie zobaczyć, w których wykresach nasze proste przecinają się w tych punktach na osi Y. No nie jest to B, nie jest to D, więc te punkty już odpadają. Natomiast dodatkowo funkcja, która się przecina na minus jedynce, ma być funkcją rosnącą. Ta funkcja jest malejąca, C odpada, zostaje A. Tyle. Najprostsze zadanie, jakie możecie dostać z funkcji liniowej układów równań. Zadanie było absolutnie bezczelne.
Trudność zadania w skali 0, 10, minus 1 na 10 i tyle. Mam nadzieję, że zadanko Wam się podobało. Pokazałem raz, dwa, trzy, cztery podejścia, jak to zrobić. Chyba sobie na tym zostaniemy. Dajcie znać w komentarzach, udało Wam się je zrobić i czy te rozwiązania są dla Was pomocne. Trzymajcie się i powodzenia. Na razie.